Co tu się odjebało? Siema wszystkim, ja jestem Zafira LPSTV, a oto kolejny odcinek Poczty Zafi, ten wyczekany, tak bardzo na to czekaliście. A skoro przyszło do mnie troszkę paczuszek, no to sobie je otworzymy, czyż nie? Jeżeli chcesz wysłać paczkę, list, śmieci z biurka i tak dalej, to zapraszam Cię, żebyś napisał do mnie e-mail na paczkadozafi@wp.pl. Będzie mi miło, jeśli wyślesz zdjęcie paczki, a wtedy ja Ci dam adres, na który możesz nadać swoją przesyłkę. Będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz kanał, ponieważ chcę jako pierwsza polska LPS-tuberka osiągnąć 100 tysięcy subskrypcji, a kto wie, co się właśnie wtedy wydarzy, gdy taką liczbę mój kanał napotka. Nie lubię żebrać o suby, ale muszę żebrać, bo tak to nie chcecie dawać subów. Zaczniemy sobie od pierwszej paczki, której jestem bardzo ciekawa. Została nadesłana przez Lizzie. I to jest właśnie ta paczka, troszeczkę ucierpiała tak przez pocztę. Ale to nic, ważne, że dotarła. To w ogóle w środku był taki uroczy papier pakowniczy i to jest urocze, okej? Po rozpakowaniu naszym oczom ukazuje się taka torebka z kwiatkami. No i oczywiście w środku jest zawartość. Jeżeli już myśleliście, że doszliśmy do zawartości, to nie, ponieważ mamy tu jeszcze takie urocze pudełeczko z misiami. Wreszcie dokopałam się do samej zawartości, no i otworzymy to sobie teraz. Zakładka z Tokio Gula. <laughs> Chciałam powiedzieć Żula. Nie wnikajcie. Ja uwielbiam zakładki. Ostatnio podpierniczyłam te z biblioteki, więc będę mieć kolejną <laughs> na kolekcji. Do tego jest to jeszcze zakładka z Waneko. Podwójny prestiż, co nie? Dobra. Czy to będą rysunki? Co to będzie? Tak! Tak! Chcę z tobą crossa <laughs> z miłą chęcią. Naprawdę, cross to by było coś. Przeczytałam cały list. <laughs> Bardzo dziękuję. To jest ogólnie rysunek od Lizzie, nie? Właśnie, widzowie, jeśli chcecie crossa zobaczyć, to <laughs> dajcie łapkę w górę, bo to może być naprawdę ciekawe. Chcę tak umieć rysować, ale nie umiem. Znaczy, uczyłam się rysować, ale stwierdziłam, że to nie moja bajka i no. No to mamy pierwszy obrazek z króliczkiem. Taki uroczy soczek. Pocztówkę. Tak, dokładnie. To jest w ogóle kolejna pocztówka. O, ta z sówką jest mega. Tutaj kolejna pocztówka. Pocztówka z lolitami. To jest to, co chciałam. <laughs> Nie, serio, fajne. Tutaj mamy naklejki z ptaszkami. Zobaczcie. Ale to się robi wszystko kawaii. <laughs> O jacie! Czy to jest Pikachu? Na kabel. O nie! <laughs> Nie wierzę w to. Jejku. Ej, to jest taki cute. <laughs> Dalej mamy głowę Pet Shopa.
I nie wiem, czy to nie jest czasem z tego McDonalda, ale w sumie mogę się mylić, nie mam pojęcia, bo te w McDonaldzie były właśnie takie ciekawe pet shopy. I zobaczcie. W środku była też taka figureczka. Nie za bardzo wiem, z czego to jest, więc nie wiem, możesz napisać, ewentualnie, nie wiem, moi widzowie mogą napisać. Tak się ona prezentuje. Łopatka. Tak, to jest chodzący pet shop. O kurde. No i chodzi. Tak się on prezentuje. Zobaczcie. Kojarzy mi się z czekoladą Milką, nie wiem czemu. Wy wiecie, co tam jest? Kurde! Zobaczcie! Fanart! Wiecie, jak ja kocham fanarty i to jeszcze takie. Ojejku! Ta Kate i ten Rydian. Czy to nie jest najsłodszy fanart? Moja kolekcja fanartów na szafie będzie się powiększała, rzecz jasna. Dziękuję Ci serdecznie za fanart. Uwielbiam fanarty, dawajcie mi fanarty. No i w środku były jeszcze takie, nie wiem, włosy jednorożca. Nie wiem, wymyśliłam to na poczekaniu, nie wnikajcie. Okej, przechodzimy do kolejnej paczki. Tym razem jest ona nadesłana od firmy Diablo Chairs, z którą mam współpracę poniekąd. Z okazji już piątych urodzin dostałam taki birthday gift. Serio, jestem ciekawa, co to może być. Okej. Wow! Serio, to Fifi to się nie spodziewałam, ale <laughs> to Fifi dobra rzecz. Dawno nie jadłam to Fifi. Mamy już drugą zakładkę w tymże odcinku, tym razem od Diablo Chairs, tak, piąte urodziny. No i w środku znajdowała się także podkładka pod mysz, jak widzicie, <laughs> idealne wyczucie czasu, bo niedługo już będę mieć komputer, jej! No, tak się właśnie ona prezentuje. Mega jest naprawdę, strasznie mi się podoba. No, także wszystkiego <laughs> najlepszego i lecimy z kolejnymi paczkami. Przejdźmy do paczki od Mai z jakiegoś Gronowo, coś tam, nie wiem. <laughs> Nie potrafię przeczytać tego miasta. No. Wow. Oto co znajdowało się w środku. Taka jakby torebka. Tak prezentuje się od zewnątrz. Troszkę sobie zaspoilerowałam zawartość, ale wam spoilerować nie będę. Zaczniemy od listu. Tak prezentuje się liścik od Mai. Jej kanał to Kserdzia przez 2 i, więc możecie w sumie też zajrzeć. Ja na pewno też w wolnym czasie to zrobię. Jeśli chodzi o autograf, to jakby nie wysyłam autografów, jeśli ktoś nie da tych 3 złotych na wysyłkę, bo raz chciałam wysłać tam chyba z 20 autografów i miałam takie Pikachu, że stówę muszę za to dać, no i w końcu nie wysłałam, no nie? Tutaj mamy jakiś fanarcik. No i oto on, tak się prezentuje. Oczywiście Zafira LPSTV.
I chyba ja, <laughs> tak mi się wydaje. Ewentualnie, nie wiem, Kate, nie wiem. Było tutaj takie opakowanie, coś jakby lodzik albo coś w tym stylu. A oto jego zawartość. Kokardka oraz jakieś naszyjniczki. Puszek i jajko oraz jakiś telefon czy coś, nie wiem. Dalej mamy taki mały kubeczek. Jakiś materiał, nie wiem, jakaś spódnica czy coś, albo nie wiem w sumie. Część od balonu, sukienka oraz inne tego typu drobiazgi. W środku znalazła się również ręcznie robiona torebka wraz z jakimiś rzeczami, dwiema kokardkami oraz lilijką harcerską. Tutaj kolejna ręcznie robiona torebeczka, kokardka. No i pierwszy taki pet shop z generacji trzeciej, który tak się prezentuje. Ma chyba tutaj dorysowane coś, ale nie wiem. Tak, jest to generacja trzecia. Tutaj mamy drugie takie samo zwierzątko. No i u góry ma takie jakby lukier czy coś w tym stylu. Również z generacji trzeciej. Taki ładny jamniczek z naszyjnikiem. Tak się on prezentuje. Jest on z generacji drugiej i jest w bardzo dobrym stanie, tak myślę. Ma dziurkę. Kolejną figurką jest taka maluteńka kaczuszka z generacji drugiej. Kaczuszki jeszcze nigdy nie miałam w swojej kolekcji, więc fajnie. Ma ona dziurkę i tak się prezentuje. Dalej mamy takiego bardzo ładnego chomiczka z kwiatkami tutaj koło oczka. Tak się on prezentuje. Ma on dziurkę. To już będzie chyba mój, kurczę, 20 któryś chomik. No i ostatnią figurką był taki delfin z generacji trzeciej. W środku znajdowała się także taka sukieneczka oraz inne drobiazgi i jakieś papierki. Czas na kolejną paczkę. Ta jest od Emilii z Sosnowca. No i zobaczmy zawartość. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, Emilio. Jej kanał to Emi. A tak prezentuje się druga strona tejże paczki. To może być całkiem ciekawe. Jest i 20 groszy. Zacznijmy od rysunku. Tak się on prezentuje. Jest to moja maskotka kanału z podpisem Zafira. A tutaj spiska rzeczy, których nie lubię. Brokat, lole i slajmy. Dobre, serio. To powinien być taki, wiecie, regulamin wysyłania paczek, nie? Że zakaz brokatu, lolów i slime. W ogóle w środku znalazł się taki zestaw z Soy Luny do robienia bransoletek. Tak przynajmniej sugeruje nam opakowanie. Są tutaj koraliki oraz te sznurki do bransoletek. Okej, teraz tego otwierać nie będę, bo nie chcę pogubić koralików, ale bardzo Ci dziękuję, myślę, że wykorzystam. Zostały nam tutaj takie tajemnicze Pieniądzka. Możemy to otworzyć. W środku kapsuła, a w kapsule takie oto małe stworzonko. Ma taką jakby babeczkę i dziurkę na kremik. I tak się on prezentuje. Jestem pewna na 1000%, że to jest ptaszek. Miałam rację, widzicie, jaka jestem mądra. A tak serio, mamy tutaj takiego ptaszka. Bardzo ładnego. Z serduszkami w oczach. Zobaczcie, tak się prezentuje. Oczywiście nie ma dziurki, bo jest to ptaszek. Troszkę jest brudny, ale wiadomo, takowego się wyczyści. Mamy tutaj numer 1 i zastanawiam się, co to może być. A, to jest ten misiek z Maszy i Niedźwiedzia. Ciekawe. Numer 2. A numerem 2 był taki bałwan. Dosyć niepokojącą ma twarz, nie sądzicie? <laughs> Otwórzmy sobie kolejną kapsułę. Czy wy to widzicie? A! To jest ten, no, krabik. Zobaczcie, jaki słodziak. Ładne oczka ma, takie pofalowane. Ma dziurkę, tak się prezentuje. W środku była również dołączona szczotka, także możemy czesać naszego kraba, jeżeli tylko mamy na to ochotę. I przechodzimy już do ostatniej figurki, a jest nią, uwaga, uwaga! Jaki śliczny! O jacie, ej, serio, ta figurka jest przepiękna, naprawdę. Bardzo mi się podoba. Takie serduszkowe, walentynkowe. <laughs> Ma dziurkę. Kolekcja pet shopów na biurku widzę, że się powiększa. Tymczasem my przejdziemy do paczki od Julii z Nowego Sącza. No i mamy tu sporo rzeczy. Paczka jest zrobiona przez dwie osóbki, tak teraz zobaczyłam. Od Karoliny i Julii. Specjalnie dla ciebie, bo wiem, że jesteś biedakiem. Ja już chcę to zobaczyć, serio. To prawda, jestem biedakiem. Wow, 500 złotych. <laughs> Ach, te pranki. Ej, ale w sumie to nigdy nie miałam 500-złotowego banknota w rękach, tak by the way. Że nawet jak wypłacałam 500 złotych czy coś, to bankomat zawsze dawał mi w stówkach. Ale zobaczcie, jaka jestem teraz bogata, no. 2000 złotych to jest to, dzięki. Mamy tutaj cukierka pistacjowego. No i przejdziemy do rysunków. A oto pierwszy od Karoliny, tak się on prezentuje. W ogóle kiedy to dziewczyny wysyłały, to jest dokładna liczba subów i to jest takie wow. Dalej mamy taki krajobraz od Karoliny. Tak się on prezentuje. A tu jest rysunek od Julii. Jedyne, co mi dobrze wychodzi. No i tutaj takim stylem rysowania Julii mamy takiego kotka. Tak mi się wydaje, że to kot. List dla Zafi. Ej, to jest dobre.
Nasze adresy oczywiście nie po to, żebyś wiedziała, gdzie wysłać autografy, tylko po to, żebyś nam się włamała do domu. <laughs> Oczywiście, wiecie, to jest moje hobby i ja codziennie po prostu włamuję się ludziom do domu, nie wiem, czy wiecie. <laughs> A tak serio, wielkie dzięki dziewczyny. Tutaj macie kanały tych dwóch osóbek. Klauiny chyba, tak mi się wydaje. I XX Karola XX. No i hajsy na autografy oczywiście zapakowane w chusteczki. Super. Wyślę wam takie wypasione autografy, mówię wam. Z zdjęciem zazwyczaj nie wysyłam takich autografów, no ale tutaj zrobię wyjątek. A dlaczego, to zaraz wam powiem. Ponieważ jest tutaj malutki donejcik w postaci 15 zł. No ja nie wiem, czy taki <laughs> malutki. Nie codziennie dostaję 15 zł, okej? Więc dlatego postanowiłam wam wysłać takie wypasione autografy. Zazwyczaj to na kartce się podpisuje, to podpiszę się na zdjęciu. Jest 15 zł, tym razem prawdziwe. <laughs> I piąteczka. Widzicie, wywołanie zdjęcia też kosztuje, co nie? No. Tak, nie mam drukarki, bo jestem biedna. Niech ktoś mi wyśle drukarkę. A, no teraz to zauważyliście. Nie, nie dla psa kiełbasa. Najpierw przejdziemy do tych rzeczy. Gdybyście tylko patrzyli na pet shopy, materialiści jedni. Jest i pompon czarnego koloru. Super, bo moja mamusia kochana stwierdziła, że chce pompona, więc będzie dla niej pompon. Słyszysz, mamo? Jak to oglądasz, to on jest twój. Nie, to nie jest bulldog. Już myślałam, ale wiem, co to za figurka, bo taką kiedyś posiadałam. Chodź tu. Serio. Jak ja kocham generację czwartą. Jest to właśnie ten piesek, tak się prezentuje, z generacji czwartej. To jest York. Tak, to jest na pewno York. Jestem tego pewna. Tu będzie jakieś małe zwierzątko, po prostu to wiem. Co tu jest? Ej, co to jest? Mała Agatka do świata Zbycha. O kurde, ej, ale to nie jest pet shop, ale tak się zastanawiam się, co to jest. Ktoś mi napisze? Znaczy, ma taką rurkę jak pet shop, ale to nie jest pet shop chyba, nie? Przejdźmy do dodatku. Chusteczki z biedy, szanuję. Mamy i taką skrzyneczkę, a w środku, uwaga, hot dog. <gasps> To jest mały ananas! Nie wiem, czy on jest pet shopów, ale on jest uroczy. Kurde, kocham takie miniaturowe jedzonka, one są takie słodziutkie. W środku był hot dog różowy wraz z różową bułką. Taki pluszeczek kotka. Na swój sposób jest on mega uroczy. W środku znalazła się także taka torebka. Łopatka do sprzątania chyba kupek po piesku. Nie wiem, tak mi się to skojarzyło, sorry. Jeśli jecie, to smacznego. Takie coś, chyba to jest spódnica. Czapka, jakaś kawka albo coś w tym stylu. Takie śmieszne coś, nie wiem, co to jest, serio. Chyba lód. Kolejne jakieś pudełeczko z Pet Shop. Na to pewnie wszyscy czekają. A ja się tak czuję głupio, że ktoś mi dał tyle pet shopów, no. Była też tutaj taka bransoletka. Figurka do spalenia na ziemniaczka. O, zobaczmy ją. Jaka piękna. Ej, w ogóle co jej się stało z oczami? Znaczy, ja miałam taką dziwną pandę i jeszcze tego hipopotama i one, te figurki są mega dziwne. To jest najdziwniejszy twór Hasbro, jaki w ogóle powstał.
Dalej mamy taką wiewiórkę w tęczowych kolorach. Naprawdę jest śliczna, ma ona dziurkę. Tak się prezentuje. Dalej mamy dziecko konika, on jest taki słodki. Pamiętam, że moja koleżanka miała te koniki, ja jej tak zazdrościłam. To były te trojaczki. Dziękuję Wam ślicznie, dziewczyny. Kolejną figurką jest takie zwierzątko z generacji trzeciej, które ma dziurkę i tak się prezentuje. Kolejnym pet shopem jest taka figurka spanielka z generacji trzeciej. Ma ona dziurkę, w ogóle podpiska, więc widzę, że jest to od Karoliny. Mamy tutaj też taką wróżkę, ona jest w ogóle cała pomarańczowa i tak się zastanawiam teraz. Na początku myślałam, że to podróba, ale potem patrzę, nie, to jest oryginał, tylko właśnie czemu jest cała pomarańczowa? A tu kolejna wróżka, ta jest bardzo ładna natomiast. Tak się prezentuje. Mamy taką różową pandę, która ma dziurkę. Panda? Chyba nie panda. Miś koala. Tak, właśnie. <laughs> Tego słowa mi brakowało. Dalej mamy kotka, który jest takim ala, wiecie, short hairem, ale z generacji czwartej. Tak się prezentuje. Ma on dziurkę. Kolejną figurką, którą dostałam, jest taka ważka. Ma ona dziurkę i takie fajne skrzydełka, takie właśnie przeźroczyste, ale fioletowe. No nie wiem, czy rozumiecie mnie, ale podobają mi się naprawdę. Wygląda tak ciekawie ta figurka. Kolejną figurką jest taki konik morski. Zobaczcie. Ciekawe ma kolory, jest to generacja piąta. Na początku myślałam w ogóle, że to jest custom, ale nie, to nie jest custom, jest to oryginał. Tutaj mamy taką figurkę z generacji czwartej, takiej wiewiórki. Kiedyś też ją posiadam w swojej kolekcji, więc w sumie poniekąd do mnie wróciła. Ma ona dziurkę. Ten piesek jest wyjątkowo słodziutki. Zobaczcie, ma on dziurkę. Jaki słodziak. Napis LPS. I jest on z generacji piątej i akurat strasznie mi się podoba, bo jest naprawdę uroczy. No i ostatnią figurką jest ten robaczek. Wiecie, ja uwielbiam po prostu te robaczki pet shopowe. One są takie słodkie i wiecie, zawsze jako te pieski, nie? Do filmów, także <laughs> kocham ją. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie figurki, za wszystkie rzeczy, dziewczyny. Naprawdę tego było sporo. Tymczasem przejdziemy już do kolejnej paczki. Paczka jest tym razem nadana z Łazy i jest ona od Hani. To jest cała zawartość paczki. Od razu rzuciła mi się w oczy taka świeczka. Był także taki balsam do ust. Zastanawiam się tylko, czy on czasem nie jest używany, więc no, ale ładnie pachnie. Herbata Lipton od widza. Naprawdę jeszcze herbaty to ja nie dostałam. No i baterii. I to całej jednej baterii. <laughs> Nieźle, powiem Ci, nieźle. Zdjęcie lasu. Jakaś kolorowanka, bo coś ten deseń. Oczywiście guma z Lidla, no bo jakby mogło zabraknąć gumy z Lidla. No guma z Lidla musi być choć raz w jednym odcinku Poczty Zafi. Jest i fanart. Paczka jest od Madzi, jak widać, czyli jednak nie od Hani.
W środku była też bardzo ładna torebka. Czyżby tu była piłka dla Ragnara? Oczywiście miałam rację, jest to piłka dla Ragnara. Zobaczcie, taka ekskluzywna, nie byle jaka. Myślę, że piesek się ucieszy. Przejdziemy teraz do anonimowego listu. Mam nadzieję, że z fanartami i nie ma tam w środku jakichś dziwnych niespodzianek. No i miałam rację, w środku jest fanart wraz z listem. List jest nadesłany od Elizy i tak, lubię kolor niebieski. Jest całkiem w porządku, w sumie mam niebieskie ściany. To jest ten rysunek ze świata Zbycha. Mega, naprawdę. Jejku, Karyna to jest jakiś hit, serio, ta Karyna jest cudowna, babcia Władzia, piesek, ojejku, jakie to jest kochane. Ej, ale ta Karynka to jest hit, serio. <laughs> Naprawdę, bardzo fajny rysunek. Mam całkiem sporą paczkę od Nicoletty z Poznania. Jak widzicie, na paczce znajdują się takie oto rysunki. Serio, jeszcze nigdy nie dostałam tylu torebek tych na prezenty, co w tym odcinku. Autentycznie, ja nie wiem. Oto, co znajdowało się w środku. Taki fanarcik w postaci serduszka oraz jakichś tam rysunków. Kolejne rysunki, kolorowanka. No i mamy kolejny fanart, tym razem z takim spanielkiem oraz jednorożcem i jakimś takim śmiesznym stworzonkiem. Tu również jest kolorowanka, tym razem z takim pet shopem. Takie pudełko albo coś w tym stylu. No i ostatni rysunek, Mia, Sofia. A tutaj też taki pokolorowany. Teraz przejdziemy do tych pakunków. Są aż 4, więc zobaczmy, co jest w środku. Pierwszym było takie coś. Kolejnym był chyba kamyk, tak mi się wydaje przynajmniej. W trzecim pakunku był misiek, dokładnie panda i takie coś, nie wiem, troszeczkę to wygląda jak popcorn. No i ostatni pakunek to taka figurka pieska. Kolejna paczka należy do Moniki i jest ona nadesłana z miejscowości Marki. Wydaje się całkiem spora, więc teraz sobie ją otworzymy. Trochę czuję się, jakbym otwierała kolejnego mystery boxa. Wow. Wow. Zaczniemy od listu. Skomentowałeś mi dwa filmiki. Poczułam się wtedy jak w jakimś hentaju. Tu pisze hentaju? No, okej. <laughs> Okej, no to przejdźmy sobie do tego, co znajduje się tutaj przed nami. Od razu w oczy rzuca się duża ilość cukierków. Może zacznijmy od tego kawaii boxa, w którym znajdują się rzeczy robione przez autorkę paczki. Rzeczywiście to jest urocze. Zobaczcie na tą pandę, jaka ona jest słodka. Tak! Dzięki! Kolejna maska do kolekcji. Mam już jedną, więc będę mieć drugą. Ale zaczepiście, normalnie, serio, z tego się mega cieszę. Kolejną rzeczą jest taki piesek.
Tak się prezentuje. Ta zabawka kojarzy mi się z takimi latami 90., nie wiem czemu, nie pytajcie, mimo tego, że nawet w tych latach nie żyłam, ale cicho bądźcie, okej? Tak mi się kojarzy, wiecie, z tych takich filmów czy coś. Ostatnimi rzeczami są gumowe koty, które są w dotyku jak slajmy na drobne podróże. Serio, to jest jedna z fajniejszych rzeczy, które dostałam, no bo to jest taki urok, że ktoś to robił i tak się starał i zobaczcie, no to jest taki cukierek i tam w środku możecie włożyć różne rzeczy i to jest naprawdę super. <laughs> Jakie to jest kurde fajne. Tylko kartki, nie? Nie no, naprawdę szanuję i bardzo Ci dziękuję. No i został nam mini LPS, taki jakby a la Mystery Box. Widzę, że ktoś tu właśnie poszedł w te klimaty. I ja bardzo lubię Mystery Boxy, serio. Tu w ogóle jest taki kucyk My Little Pony. Przejdźmy do podróby, bo to jest złoto. I ja się już trochę boję, ale tak, chcę to zobaczyć. I to jest hit, ta podróba to jest złoto, to jest... Ja nie wiem, jak ktoś mógł po prostu to stworzyć, ale to jest kurde złoto. Te oczy, ja jestem zakochana, po prostu piękna. Kolejnymi pet shopami były dwie takie myszki. Ja taką miałam podobną i je dostawało się za zakupy LPS-ów chyba w Smyku albo coś takiego. O, nie wiem, ja przynajmniej dostałam. Kolejnym LPS-em jest Husky. Wiecie, jak ja kocham Husky i ile ich już mam? Bardzo dużo. Więc bardzo się cieszę z tego powodu, że kolejna ta figurka może dołączyć do mojej kolekcji. Mam już ich mnóstwo, ponad naście huskich. Ma on szary magnesik. Kolejną figurką jest prześliczna biała łasiczka. Jest naprawdę śliczna, serio, bo kocham łasiczki. Jest on chyba prawdopodobnie ze szpitala dla LPS. Kolejną figurką jest miętowy pajączek, który ma dziurkę i tak się prezentuje. Również jest to bardzo ładna figurka. Dalej mamy żabkę, która ma dziurkę i tak wygląda. Zobaczcie sami. Naprawdę jest to również ciekawa figurka. Też kolejna ważka w tym odcinku, która ma takie skrzydełka. Takie ciekawe, co nie? <laughs> No, ma ona dziurkę, tak się prezentuje. Troszeczkę główka jej średnio chodzi. A przed wami niebieski konik morski z rysowanymi oczyma, który ma dziurkę i jest z generacji drugiej, tak jak w sumie wszystkie te tutaj pet shopy. Ale słodziaśna myszka na kształt Super Brianka wspaniałego ze świata Zbycha. Ma ona dziurkę, prezentuje się następująco. Biedronka jest taka urocza! <laughs> Ale zobaczcie, no, ma dziurkę i tak się prezentuje.
Przedostatnią figurką jest ten ptaszek. Jest to chyba pelikan. Chyba. <laughs> Nie znam się na ptakach, okej, wybaczcie. I jest tu jeszcze saszetka, z której bardzo się cieszę, ponieważ w środku jest, uwaga, uwaga, custom od widza i to bardzo ładny custom, bo trzeba przyznać, że naprawdę wygląda to świetnie, taki na wzór trochę flagi amerykańskiej, przynajmniej tak mi się skojarzyło. Oczka też ma bardzo fajne, no naprawdę szanuję ludzi, którzy potrafią robić customy, bo <laughs> ja nie potrafię. Jest to już chyba mój trzeci custom od widza, więc super. Ostatnia paczka jest od Pauliny z Siemianowic i jest wyjątkowo kolorowa. Przejdźmy do rysunku. Nie wiem, co to jest, czy to jest coś zapakowane w pierze. W środku znajdowała się taka kanapa, która jest praktycznie cała z tego pierza. Kolejny fanarcik, który tak się prezentuje. Z tyłu już nic nie ma, tak wygląda. Kolejny art. O, ten jest bardzo fajny. I taki napis, nie, Zafi, subskrybuj. <laughs> Tutaj taki uroczy fanarcik ze mną, czyli z Klaudią, Zafirą <laughs> oraz z Pauliną, czyli Winis.pl, czyli prawdopodobnie ta osóbka ma kanał. W środku był dodatek, jakiś pompon i takie urocze spinacze. Kolejny art, tym razem przedstawiający jamniczkę. Strasznie się cieszę, że mogłam Cię zainspirować do zbierania LPS-ów i dołączyć do naszego małego świata. Bardzo Ci dziękuję za wszystko, Paulina. I przejdźmy do otwierania tych saszetek. Nie ma jedynki, więc zacznę od dwójki. A w środku był taki plecak, no i kokardka, która właśnie mi spadła. Numer 3. Tak, to są karteczki samoprzylepne. Bardzo lubię karteczki samoprzylepne, one są super. Numer 4. A w środku była taka bransoletka, bardzo ładna. Numer 5. Kokardka i takie coś, nie wiem w sumie co to jest, tak szczerze <laughs> mówiąc. A numer 6 co kryje? Kryje kokardkę i jeszcze więcej uroczych spinaczy. Siódemka. Takie kryształki dla pet shopów. Widzę, że numerem 8 jest bonus, więc zobaczmy, co to jest. To jest ten mały pyci, pyci pet shopek. Tak, jejku, dzięki. Tak, ja wiem, co tam będzie. Ja wiem. Skittlesy! Yes! Dzięki wielkie za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach w górę i w ogóle o subskrypcjach najlepiej, bo chcę być największą polską LPS tuberką. No i ja się z wami żegnam. Elo! Rach! Spaniela przykleiłaś wełnę, na Multiego się podałaś. Uważasz, że masz 16 lat, chociaż chyba kłamałaś.